Święty Jan Chrzciciel był jednym z najważniejszych proroków Nowego Testamentu i prekursorem Jezusa Chrystusa. Syn Zachariasza i Elżbiety narodził się w sposób cudowny, gdyż jego rodzice byli już w podeszłym wieku i uważani za bezpłodnych. Poświęcony Bogu od łona matki, Jan żył życiem modlitwy i pokuty na pustyni judzkiej, głosząc nawrócenie i żal za grzechy. Chrzcił tłumy w rzece Jordan i zapowiadał przyjście Mesjasza, zawsze wyraźnie podkreślając, że nie jest Chrystusem, lecz tym, który przygotowuje drogę Panu. Święty Jan Chrzciciel odegrał fundamentalną rolę w chrzcie samego Jezusa, wyznaczając początek publicznej działalności Chrystusa. Za denuncjowanie niesprawiedliwości i grzechu, szczególnie króla Heroda, został uwięziony i ostatecznie poniósł śmierć męczeńską. Jego życie jest przykładem odwagi, pokory i wierności misji otrzymanej od Boga. Modlitwa do świętego Jana Chrzciciela. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O chwalebny święty Janie Chrzcicielu, prekursorze Pana Jezusa Chrystusa. Pokornie zbliżam się do Ciebie, aby błagać o Twoją wstawienność u Boga. Ty, który zostałeś wybrany, aby zapowiedzieć przyjście Mesjasza, wysłuchaj teraz mojej prośby i przedstaw ją Ojcu Niebieskiemu. Święty Janie Chrzcicielu, wierny przyjacielu i święty orędowniku, błagam o Twoją pomoc w tej godzinie potrzeby. Udziel mi łaski, której tak bardzo pragnę i potrzebuję. Tutaj wyraź swoją prośbę. Ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu u Boga, gdyż uznaję Twoją świętość i Twoją bliskość z boskością. O wielki święty, który zostałeś błogosławiony od łona swojej matki, świętej Elżbiety, módl się za mną u Boga i wyjednaj mi łaskę, której tak bardzo pragnę. Umocnij moją wiarę, pomóż mi wytrwać w nadziei i prowadź mnie drogami cnoty. Święty Janie Chrzcicielu, przykładzie pokory i odwagi, natchnij mnie, abym podążał Twoimi śladami i głosił Słowo Pańskie z męstwem, abym mógł, tak jak Ty, być wiernym świadkiem Ewangelii i narzędziem nawrócenia dla tych, którzy mnie otaczają. Przez Twoją wstawienność, święty Janie Chrzcicielu, ufam, że otrzymam tę łaskę, której tak bardzo pragnę. Przyrzekam Ci czcić i głosić Twoją chwałę, aby inni również poznali moc Twojego wstawiennictwa. Amen. Modlitwy końcowe. Ojcze nasz. Ojcze nasz, któryś jest w niebiesie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Jeśli potrzebujesz modlitwy w krótszej wersji lub dostosowanej do filmu, po prostu powiedz. Niech święty Jan Chrzciciel wstawia się za Tobą i za Twoją intencją. Amen.